Robimy szybki test trupka, czy silnik w miarę równo pracuje. Dwuzłotówka. Jesteśmy na dworzu, troszkę wieje, ale może nie spadnie, o. Trzyma się. Nie jest niczym przyklejona, także myślę, że jest w miarę okej. No, a trupek sobie tutaj już, o. Chłodnica zakryta, troszkę chodzi. Ale wieje. Według zegara zrobił prawie że 3 motogodziny. W rzeczywistości to jest jakieś 5, bo wiadomo, wolne obroty to troszkę dłużej liczy. I o, tak sobie chodzi. Przed chwilką założyłem turbinę, żeby go wyciszyć, bo głośno chodzi bez tego. Na razie jeszcze jakoś mocno nie gazuje. Jak go złożyłem, to dosyć sporo oleju z tłumika leciało. Ale generalnie po pierwszej przejażdżce takiej, że się zagrzał troszeczkę z tą chłodnicą, to ustało. Później wam pokażę we wiaderku. I o, sobie pracuje, dociera się. Także trupek już żyje. Nie miał długiego przestoju. Generalnie jakbym nie czekał za częściami, to 3 dni i by już chodził. A tak zajęło nam to 4, ale jest dobrze.